Czy kiedykolwiek wykorzystywałeś cebulę, aby zapobiec przeziębieniu? Jeśli nie, to prawdopodobnie przynajmniej o tym słyszałeś. Wszyscy są zaskoczeni, a nawet śmieją się, gdy po raz pierwszy usłyszeli o tej metodzie. Są również zaskoczeni, gdy dowiadują się, że to działa. Remedium zawdzięcza swój sukces oczyszczającemu działaniu cebuli. Tak więc, kiedy masz uporczywy kaszel, to warzywo działa cudownie. Jedynym minusem jest zapach, który wypełnia pokój. W celu zneutralizowania zapachu istnieje nieskończony szereg naturalnych i chemicznych odświeżaczy powietrza, z których można skorzystać. Cebula ma niezwykłe właściwości, co tłumaczy jej wysoko cenioną pozycję w tradycyjnej medycynie. Każda kultura ma przepisy, które zawierają ją jako główny składnik. Dlaczego stopy? Stopy są w dużej mierze zapomniane pod względem zdrowia. Ogólnie rzecz biorąc, zwracamy na nie uwagę tylko wtedy, gdy bolą lub mrowią od problemów krążenia. To prowadzi nas do zapomnienia, że istnieje ogromna ilość zakończeń nerwowych w podeszwach stóp, które są połączone z najważniejszymi narządami. Te punkty połączenia nazywają się meridianami. Odpowiadają punktom akupunktury, a także zawierają ogromny potencjał elektryczny, który po stymulacji daje nam dostęp do reszty ciała. Dlatego umieszczając plasterki cebuli na podeszwach stóp, przeniesiemy wszystkie korzystne właściwości oczyszczające i antyseptyczne bezpośrednio do naszego wnętrza, aby zachować formę. Zalety spania z cebulą na stopach. Po pierwsze, pożegnaj się z infekcją. Cebula jest naturalnym antybiotykiem. Umieszczając ją w podeszwach stóp, przenosi się to na każdy obszar ciała dotknięty infekcją. Nie oznacza to jednak, że jest on substytutem antybiotyków, które przypisuje lekarz. To jednak pomoże Twojemu leczeniu być bardziej skutecznym i szybszym w działaniu. Po drugie, usuwanie toksyn. Toksyny są pozostałościami we krwi, które uszkadzają nasze zdrowie podczas ich gromadzenia. Kwas fosforowy w cebuli działa jak magnes na substancje toksyczne, pomagając organizmowi łatwiej je eliminować. Regularnie wykonując to leczenie, poprawisz swoje zdrowie w dłuższej perspektywie. Po trzecie, nawilż ciało. Czy wiesz, że cebula składa się w dziewięćdziesięciu procentach z wody? Jeśli spojrzymy na punkty akupunktury, energia elektryczna meridianów rozprowadza całą wodę potrzebną organizmowi do osiągnięcia optymalnych poziomów. Z tego powodu zdecydowanie zalecam spanie z cebulą na stopach dla tych, którzy mają problem z piciem wystarczającej ilości wody w ciągu dnia, z przyzwyczajenia lub z powodu pracy. Po czwarte, wzmocnij układ odpornościowy. Cebula jest bogatym źródłem witamin E i C, które są niezbędne do utrzymania obronności naszych ciał.
Ponadto witaminy te są doskonałymi przeciwutleniaczami, co oznacza, że spowalniają proces starzenia się komórek. Otrzymujesz leczenie przeciwstarzeniowe bez sali operacyjnej i chemikaliów. Jak spać z cebulą na stopach? Chociaż istnieje wiele różnych odmian cebuli, najlepsza cebula do tej metody to biała i czerwona. Wybierz tę, która jest łatwiejsza do znalezienia. Należy ją pokroić w plastry i umieścić w łukach każdej stopy, ponieważ znajdują się tam meridiany, które chcemy pobudzić. Zabezpiecz parę skarpet, aby utrzymać je na swoim miejscu i po prostu połóż się spać. Jeśli poczujesz zapach w sypialni, to przygotuj napar cytrusów i goździków, a następnie połóż go na nocnej szafce, a po trochu zapach zniknie. Tej metody możesz używać raz w tygodniu, aby przywrócić energię po długim tygodniu pracy. Warto jednak robić to każdego wieczoru. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.